Michał Nowak, zapraszam na sport. W niedzielę Radomiak Radom zagra na wyjeździe z Legią Warszawa w ramach piątej kolejki PKO Ekstraklasy. Po dobrym początku sezonu i zwycięstwie na inaugurację z GKS-em Katowice piłkarze Radomiaka Radom ponieśli dwie porażki z Jagiellonią Białystok oraz Górnikiem Zabrze. Teraz Zielonych czeka wyjazdowy pojedynek z Legią Warszawa, która w czwartek wyeliminowała duńskie Brøndby i awansowała do czwartej rundy eliminacji Ligi Konferencji Europy. W PKO Ekstraklasie ekipa z Warszawy dotychczas nie prezentuje wybitnej dyspozycji. Zespół ze stolicy w czterech rozegranych spotkaniach zdobył 7 punktów, notując dwa zwycięstwa, remis i porażkę. Radomiak ma 3 oczka. Początek meczu o godzinie 17:30 w niedzielę 18 sierpnia na stadionie przy ulicy Łazienkowskiej w Warszawie. W trzeciej kolejce piłkarskiej trzeciej ligi Broń Radom zagra na wyjeździe z Beniaminkiem. Dwa rozegrane mecze i dwa remisy. To dotychczasowy bilans piłkarzy Broni Radom w rozgrywkach Betclic trzeciej ligi w obecnym sezonie. W trzeciej serii gier podopieczni Mateusza Dudka pojadą do Beniaminka Polonii Lidzbark Warmiński. Co ciekawe, jest to zespół, który na swoim terenie nie przegrał od niemal 4 lat. Radomianie będą chcieli więc przerwać tę znakomitą serię. Początek spotkania w sobotę 17 sierpnia o godzinie 17. To wszystko na dziś. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.